Życie czasem płata figle. Można chcieć stać jak jeden mąż, rozebrać się jak do rosołu i okazać się samotnym jak kołek w płocie, a reakcją będzie cisza jak makiem zasiał. Zapraszam na kolejne spotkanie ze związkami frazeologicznymi. Sam jak palec, ale mówimy też sam jak kołek w płocie. Czym różni się samotność palca od samotności kołka w płocie? Sam jak palec mówimy o kimś, kto jest bardzo samotny. Nie może liczyć na wsparcie rodziny czy przyjaciół, bo ich po prostu nie ma. Ale jak to? Przecież u każdej dłoni mamy pięć palców. I w tym kontekście trudno mówić o samotności, a jeśli już, no to chyba samotność w tłumie. Wszystko wyjaśnia się, jeśli znamy etymologię słowa palec. Otóż dawniej, w okresie staropolskim, palcem nazywano jedynie kciuk, który jest oddalony od pozostałych czterech palców. Te pozostałe palce nazywano parstami lub pirstami. Stąd też mamy słowa pierścień lub naparstek. Kciuk jest oddzielony od parstów. No i stąd sam jak palec. Natomiast samotność kołka, w tym frazeologizmie sam jak kołek w płocie, odwołuje się do innego spostrzeżenia. Otóż płot zbudowany jest z wielu bardzo podobnych do siebie drągów. Wszystkie powinny zachować swoją pozycję. Żaden kołek nie powinien się przesunąć w kierunku innego, bo groziłoby to zawaleniem się ogrodzenia. Frazeologizmem tym określamy kogoś, kto jest sam jak kołek w płocie, czyli nie próbuje nawiązać relacji z innymi. W towarzystwie nie rozmawia, nie uśmiecha się, stoi tam, gdzie go postawiono. Z braku laku. Powiedzenie to potocznie oznacza, jeśli człowiek nie ma tego, czego potrzebuje, to musi się zadowolić tym, co ma. Z braku laku, czyli używając czegoś jako zamiennika albo robiąc coś z powodu niedostatku czegoś lepszego. Dawniej powiedzenie było dłuższe i brzmiało z braku laku i opłatek dobry. Lak, czyli zabezpieczenie listów opatrzone pieczęcią, wykonywało się z wosku. Jeśli kogoś na wosk nie było stać, z braku laku używał masy opłatkowej, czyli ciasta z mąki i wody. Nie była to tak skuteczna metoda, ale zawsze jakaś.
Cisza jak makiem zasiał. To powiedzenie oznacza niezmąconą niczym ciszę. Ale dlaczego jak makiem zasiał? Otóż mak ma bardzo drobne ziarenka. Gdy rozrzuca się go po jakiejś powierzchni, niemal w ogóle tego nie słychać. A już na pewno nie słychać, gdy mak spada na glebę. Ktoś może oczywiście dociekać, dlaczego nie mówi się na przykład jak mąką zasiał. No, może dlatego, że mąki się nie sieje. Jak jeden mąż. Związku frazeologicznego jak jeden mąż używamy albo w znaczeniu wszyscy naraz, jednocześnie, albo w znaczeniu wszyscy razem, zgodnie. Jeden z tego frazeologizmu nie jest zaimkiem i nie oznacza pewien, jakiś, ten czy tamten. Natomiast mąż nie jest rzeczownikiem o znaczeniu małżonek, tylko rzeczownikiem o dawnym, ogólnym znaczeniu człowiek. A więc nie jak czyjś mąż by to zrobił, ale jak jeden mąż oznacza dosłownie jak jeden człowiek, jak jedna osoba. Rozebrać się do rosołu, czyli rozebrać się prawie do naga. Nasuwa się pytanie, cóż takiego jest w rosole, że kojarzy się z golizną? Czyżby nasi przodkowie mieli w zwyczaju spożywanie rosołu w samej bieliźnie albo na golasa? Oczywiście, że nie. Właściwie w przypadku tego frazeologizmu językoznawcy nie są zgodni co do jego pochodzenia, dlatego mamy dwa warianty wyjaśniające to pochodzenie. Po pierwsze, dobre gospodynie wiedzą, że porządny rosół to wywar nie z kostki rosołowej czy kupionej w supermarkecie nóżki kurczaka, tylko z kury lub z kapłona, czyli ze specjalnie w tym celu hodowanego młodego, kastrowanego koguta. Kurę lub kogutka trzeba było złapać, ubić i oczywiście oskubać. I dopiero taką gołą, czyli oskubaną kurę, a więc rozebraną do rosołu, wkładało się do zimnej wody i pomalutku gotowało przynajmniej trzy godziny. I wtedy to dopiero był rosół palce lizać. Czyli w tym przypadku zwrot wywodzić należy od czynności rozbierania mięsa do obiadu, czyli oskubania kury z piór, usunięcia niepotrzebnych części, a następnie pokrojenia mięsa, które potem z warzywami gotowało się na niewielkim ogniu. Jednak takie wyjaśnienie wydaje się mało przekonujące, bo człowiek rozebrany do rosołu ma jednak ciało nadal w jednym kawałku.
Zatem w drugim wariancie rosół jest synonimem zupy gorącej i wiele osób przypisuje mu rozgrzewające właściwości. Podobno początkowo zwrot rozebrać się do rosołu traktowano bardzo dosłownie, czyli osoby, które zasiadały do stołu, żeby nie przegrzać się podczas posiłku, zrzucały z siebie co cieplejsze ubrania. Z czasem związek wyrazowy nabrał znaczenia metaforycznego i zaczął być używany niezależnie od faktu i momentu spożywania takiej czy innej zupy. O kimś, kto w towarzystwie innych jest niekompletnie ubrany lub ubrany zbyt lekko w stosunku do panującej temperatury, mówimy, że rozebrał się jak do rosołu. Tyle dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu, na który serdecznie Was zapraszam. Jeśli podobał Ci się ten film, możesz skomentować, zostawić lajka, zasubskrybować, udostępnić, podać dalej.